A poczekaj, ja na szybko popierdzielam z lockpickiem, bo już wiem gdzie.
Hmm.
Właściwie to jest dziwne, biegniesz ze śrubokrętem i ludzie już mają, myślą, a on coś zrobi złego. O, on będzie kombinował z tym śrubokrętem. Policjancie. Ty. Ten na tyłach nie będzie widział większej, większości rzeczy. Ja potem pójdę do sklepu i zobaczę gdzieś tych dwóch strażników.
Ja muszę poczekać, aż sobie pójdzie.
Czy to da się zrobić po cichu, a zarazem strasznie brutalnie. Tylko trzeba to wszystko na szybko robić. Dobra. Czy ja tutaj sobie otworzyłem. Otworzę sobie tutaj. Pójdę już po broń. Więc
Czy ja bym proponował, że po prostu wejdziemy nawet z bronią, zastrzelimy tego pierwszego, jedna osoba będzie wiązać. Tylko bym musiał szybko pobiec do tego w czarnej koszulce i białej. E, Hmm.
wyłączyłem kamery.
No i dobrze. No to możemy zacząć od tego, że ja go zwiążę, a ty go zastrzelisz. W sensie strażnika.
Mm, nie, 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 nie. Ja proponuję, żebyś ty też teraz poszedł, uzbroił się i wbiegniemy naraz. Ja zabiję strażników, dwóch, a ty będziesz wiązał wszystkich. Znaczy ty będziesz próbował ich nie wypuścić, będziesz stał w przejściu po prostu.
Hmm. Nie no, tędy chyba nie wyjdą, bo jest locked.
Nie, bo jest zamknięte.
No to dobra, no możemy tak zrobić. To lecę po weapony. Jeden jest tam przy drzwiach z tyłu.
No. E, już mnie, już pa, jak się kurde przemieścił, dobra.
Ej, czemu on czarno-biały?
No tutaj, bo to jest takie przejście, dobra. Chodź tutaj bardziej na skos, żebyśmy wybiegali w nich. Tutaj są wszyscy obróceni plecami. Dobra, wbiegniemy i dopiero jak będę w środku, to strzelę do policjanta, ok?
Okej.
Let's go.
Okay. No nie! Chłopie. Musiałem go zastrzelić, bo bym go nie dogonił.
Udało się.
Udało się, no.
Tutaj, tutaj jeden był niezwiązany, tutaj stał. Jeden się odwiązał.
O. No to strzelaj!
Okay.
No, straty mogą być. Tylko nie może tego strażnik zobaczyć, więc trzeba go trochę odciągnąć.
La la la. <laughs> A weź tego też.
Po prostu się upili.
Tak, dokładnie. Na czerwono winem.
Była dzisiaj darmowa degustacja.
Dobra. Dwóch cywili zaciepaliśmy.
Trochę więcej.
Trochę więcej, dobra. Okej.
O, tu jeszcze jeden, niestety.
Wiesz co, do sejfu ich zamkniemy. <laughs>
Dobra, to idę po torby.
No ja też idę po torby. A ja tylko zaciągnę ciała wszystkie w jakieś skryte miejsce. Dobra, zaciągnąłem ciała w miejsce, gdzie nikt nie będzie widział. Idę po lockpicka. Bo tutaj są te szyby, żeby ich nie rozbijać. Jiggle to pick a log. Du, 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 du. Szybka. No trochę straty z cywilach, szkoda, można było to zrobić lepiej, ale cóż. Ja to mam gdzieś, czasami trzeba było nie uciekać. Dobra, tutaj wszystko otwarte, tu wszystko otwarte. Dobra, to ja się zajmę tymi drogami, drogimi winami, a ty łys łyskaczami.
Mhm.
Weź. Co?
Mm.
To jakaś degustacja też tych win jest, e? Bogactwo.
Ty, bo tych whiskaczy to chyba nie można wziąć.
No właśnie je wyłożyłeś.
No patrz, ale to chyba nie działa, więc chyba tylko wino.
Okay. Nie, normalnie się wkłada, patrz.
No ale podnieś torbę.
Cygara można. Poczekaj, wjebię jedną pojedynczą butelkę łyskacza, dla Dulika wezmę. Poczekaj. Wrzucę tak bezpośrednio. No, one się nie liczą jako hajs, to zobaczę, jak to jest z tym. Z torbą win, którą właśnie teraz zapakowałem.
Wiesz, bo wina są podpisane, te whiskacze właśnie nie. Więc może...
Tak, wina cztery tysiące dolarów, o Jezu. Dobra, to wina tylko zgarniamy. Nie wiem, po co w ogóle zamknęli je, to widocznie jakaś ozdoba była w takim przypadku, ale no dobra. Nie da się tych, tylko wina zgarniać do torb, tak. No i spróbuj te wina jakoś rozsypać w ciężarówce, bo na pewno nam torb nie starczy. No to wszystko.
No to raczej na pewno zrobię.
Patrz, jak my będziemy bogaci w wina. Mm. To winko, winko, winko. Powinno być też, że towar jest delikatny i można go łatwo rozbić. Dobra, ja rozsypałem, wystarczy zrobić takiego flipa, ogólnie rzecz biorąc torbą. No ja rozsypałem wszystko.
No i hop. Jeszcze. Albo może też chyba po prostu wyjąć personalnie, ale to, to co ja robię jest szybsze. I flip. Uuu. Ale szkoda, że tych whiskaczy nie możemy, co nie? Wszystko byśmy zapakowali.
No.
Ale trzeba przyznać, że to jest hard, a tak naprawdę mi się wydaje, że teraz my jesteśmy w stanie zrobić wszystko. To jest okres ich ze wszystkich win i nie, nie wiem w sumie, jak otworzyć safe.
No, karton.
A masz kartę?
No, była karta, tylko ona jest gdzieś na zewnątrz. Gdzieś tam ją rzucałem.
Tu, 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 tu.
Albo nie rzucałem? Chyba to poprzednim razem.
Idź, idź, po, idź. Tak, poprzednim razem, idź po kartę, tak. Ja tutaj będę ładował wina. Ca, ca, cały nasz bus będzie w winach, ogólnie rzecz biorąc. Jak na razie te wina jakoś nie są profitable, piętnaście, to co, to torba robi backflipa?
E, no to chyba uznała, że jest żyjącym organizmem.
A, bo były... A, bo były dwie torby w jednej torbie. A, winiacze. To otworzyłeś?
Otworzyłem. O, to są jakieś ten lasery, więc uważaj, żeby nie dotknąć.
Ej, coś tutaj jest, jakieś przełączniki są.
Czekaj, nacisnę czerwony i zielony.
Bo poczekaj, bo ja wyłączyłem właśnie te dwa kable. Cela jedna, cela druga. Trzeba...
A.
Jakoś wyłączyłeś. Wyłączyłeś jedno i teraz trzeba śrubokrętem y, rozwiercić to.
O.
Okej. Opsa.
Dobra.
Górę w dół, górę w dół, górę w dół. Cyk, cyk i cyk, cyk. Dobra. Okej, i ja idę po torbę, idę to załadować i ja to wszystko będę ładował, ty ładuj te wina na zewnątrz, jeśli. Albo możesz mi pomóc z tym. Przecież tu, wysta- tu mieści się jedna osoba i chyba tylko jedną można rzecz wyłączyć.
Dobra.
Oj, tu jest jakiś szampan, ej. Ciekawe, ile to jest warte w jakie te szampany. To jest, bo to się nazywa. Eee, Riserva Nevia, a to jest Vino Rosco Incantato. Jestem ciekaw, czy to są jakieś prawdziwe wina, czy to jest... Ej, to są różne jakieś wina, każde jest jakoś inaczej podpisane, bo ja to jest...
No też w sumie jestem ciekawy.
Citua Brumexu Roge.
No, wydawał się trudniejszy. Chociaż bez straty cywili byłoby ciężko.
No, trzeba byłoby to dobrze rozpracować, ale no... A zobaczymy, ile jest warta ta torba, którą załadowałeś właśnie. Bo one tam są właśnie ten, ten taki szampan czy coś w tym stylu. No, jest, trochę.
No jest dziesięć tysięcy.
Jezu, jak my, my, nie wiem, jak my sprzedamy tyle wina. Zresztą my nawet nie będziemy chyba sprzedawać tego wina. To jest na imprezę naszą, Maciek.
Po co sprzedawać? Dokładnie.
Tyk. Teraz tak.
Cztery. No. Daj mi to. Też mi daj. Starczy, bo się... Pyk. Kolejna torba. Trzeba wszystko ładować. Pyk. Każdy winiarz będzie nasz. Alkohol musi się zgadzać, jak to mówią. Tup, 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 tup. O, jest to.
Ty człowieku zły, właśnie miałem ją pakować.
<laughs> Tutaj są drogie rzeczy, drogie winiacze. Podobno dobre. I teraz tak.
Y.
Co? Co?
Kurde, prawie strażnik mnie złapał. Na zewnątrz.
Pięć.
Dobry ma wzrok.
Ma normalny wzrok moim zdaniem. To nie jest jak w typowych skradankowych grach, gdzie wiesz, strażnik nie widzi, nie wiem, widzi tylko na pięć metrów przed sobą.
No ten widzi na dziesięć.
To jest jakiś nowy, ej. To jest U V Eklata. Ciekawe. Bym pił, ale...
Nie wiem, może to wino ma po sto lat na przykład. I dlatego jest tyle warte.
A rozpoznałbyś wino za sto lat yy, od wina, nie wiem, mających, nie wiem, rok?
Pewnie tak, ale nie powiedziałbym, że ma sto lat. No. Ma tyle butelek, że na weekend wystarczy.
Weekend. Na week. No, powiem tak. Na pewno yy, otwieranie tych wszystkich cel z tym zagadką i e, po na głośno byłoby ciężkie, szczerze powiedziawszy. Byłoby na pewno cięższe. Ale na cicho to ta misja jest naprawdę bardzo łatwa. Dodając, że wparowałeś, zaciepałeś kilku cywili. To jeżeli my zaciepaliśmy w sumie czterech cywili, każdy za pięć tysięcy, to dwadzieścia tysięcy w plecy jest. To matematyka.
No tak.
Ale szkoda, że tych whisky nie można też pakować. Dla Dulika coś by było.
No szkoda.
Eee. Nie no, wiesz, zbiera się nawet ładna sumka.
A potem jeszcze się do Zdzisia podjedzie i buteleczki puste, bo na skup, dokładnie.
Ta odda się na skup. <laughs>
I będziemy mieli jeszcze z dwadzieścia dolców.
A, po, podwójny zarobek. To jest dobry pomysł, Maciek. Ty to zawsze miałeś łeb tak. Ciężka robota złodzieja. To nikt jeszcze nie przyszedł do tego sklepu, co nie? Jest otwarty, jest popołudnie, to nie jest noc. W sumie każdy nasz hajs powinien się odbywać w sumie trochę w noc. Bo tak czy siak mamy super lockpicka, śrubokręt, że wszystkie zamki jesteśmy w stanie otworzyć.
No fakt.
Torby, torby mi nie odrzucać.
O, strażnik tam patrzy. Strażnik, ja tam nic nie widzę, nic się nie dzieje.
Biegają tylko z torbami, wynoszą wino.
Pewnie jakiś długi, duży obrót był. Du- dużo sprzedali tych win, gościu w kominiarce sobie z winem biega. Ja jeszcze wezmę cygarko, o, mam cygaro. Tu proszę, zostawię sobie na półeczce, obok dokumentów. Nie wiem, dlaczego my mamy dokumenty tutaj gdzieś. Panie strażniku, proszę.
Też nie wiem.
O, łycha, łycha dla Dulika, prawda? O, łycha, fajnie. A jeszcze te ciała, ci-, ciała z-, zaciągnę do, do, do tego, do środka.
Wiadomo. Hmm.
Jedno ciało.
A i piweczka.
Trzy.
No bo jakoś muszę wrócić do domu.
No jak na razie mamy trzy ciała cywili. Dobra. Tak, trzy ciała cywili, nie czterech.
No to najwidoczniej tylko trzech.
No to nawet lepiej. Można jakoś zamknąć tą, tą, tego wolta? Nie, no to będą się zobaczyć.
Wezmę sobie jeszcze na telefon.
No, smartfona sobie jego weźmiesz, tak?
A, nie ma opcji.
Dobra, to ja naciskam przycisk. Gotowy, o kanapkę. Gdzie ty jest?
Poczekaj.
No. Wniesie kolejną łychę. Idzie po więcej. O Jezu, eksplodowało.
Musimy zrobić kociołek.
Kociołek, łycha, wino, piwo, cygaro.
Musi być łycha. Teraz idzie woda.
O, ee. Tam się trochę wino rozsypało.
Mm. Co tu jeszcze?
Panie strażniku, poprosimy, żeby pan poszedł sobie. Dziękuję. <clears throat>
Hmm. O.
Nie no, w sumie...
Likier kawowy.
Nie, ten likier kawowy. Boże jedyny.
No, idealnie na kociołek.
Jezu, jak to wygląda. Maciek, weź jakieś wino.
No, układać nie potrafimy. Mamy tu półki, ale po co tu poukładać?
Patrz, bo by... Powiedziawszy, to byłoby trudne. W sensie nawet te łychać krzywo stoi tutaj. Nierówne te półki są. Postawię tak obok, o. Obok guzika. O, idealnie.
Jeszcze pomacham strażnikowi i możemy lecieć.
Bajo, bajo, pięknie wyglądasz. Weź jeszcze łychę do... <laughs> Przybijemy sobie.
No.
O, nacisnąłem. I chuj, kurwa, dobra. pięć tysięcy tylko, a ja obliczałem to na piętnaście mniej więcej. O, dostaliśmy jeden, le- jeden level.